Siemanko, to Hikomikos. Dzisiejszy odcinek zaczynamy w Belfaście, a skończymy w Dublinie. Oprócz tego jeszcze w tym filmie odpakujemy 3 boosterki z najnowszego dodatku Stellar Crown.
Najdroższą kartą z tego setu jest Terapagos EX ponad 490 zł. Subskrybuj i dołącz do naszej rosnącej społeczności i bądź na bieżąco z niezwykłymi treściami Pokémon.
Powiem Wam o nowym evencie w Pokémon Go, jakim jest Galarian Expedition.
Do 11 października mamy szansę na złapanie legendarnych ptaków. Możemy spotkać takie shiny Pokémony na dziko i zrobić rajdy na shiny Zamazentę. 12 października będziemy mieli Mega Mawile Raid Day z 5 dodatkowymi dziennymi raid passami z gymów i będziemy mieć zwiększoną szansę na shiny. Od 14 do 28 października Giratina na rajdach, a od 28 października do 4 listopada Darkrai. Na max walkach do listopada będziemy mieli Grookey'ego, Scorbunniego, Sobla oraz Falinksa, który może być w wersji Shiny. Shadow Entei pojawi się w Shadow Raidach. Na Spotlight Hour możemy jeszcze spotkać Slowpoke'a, Shroomisha, Halloweenowe Pokemony. Więcej informacji odnośnie Halloweenowych eventów dostaniemy wkrótce, dlatego subskrybuj, aby nie przegapić nowości.
Także to jest to wszystko, co musicie wiedzieć. Oprócz tego mamy Community Day na Swadla. Jestem właśnie w Belfaście pod ratuszem i witam mnie na start wykluwanie 5-kilometrowego jajka. Jest nowy starter z regionu Galar, także bardzo spoko, jestem zadowolony. I też całkiem przyzwoite ma IV z tego, co widzę. Dobra, ogwiazdkujemy sobie i wpakujemy kolejną piąteczkę i chodźmy, podejrzyjmy, co się dzieje na Power Spotach, bo przydałoby mi się zrobić trochę jeszcze Dynamaxów do mojej kolekcji Pokémon Go. Pokażę Wam, jak one obecnie wyglądają u mnie. Wystarczy, że wpiszemy sobie komendę Dynamax i wyskakują nam wszystkie nasze Pokémony, które złapaliśmy z Power Spotów. I tak, jeden z lepszych to będzie ten Bulbasaur. Odeślę go z powrotem, przywołam i wzmocnimy sobie jego Max Move, Max Attack, żeby miał trochę lepszy, także będzie miał drugi poziom i zróbmy jego ewolucję przede wszystkim, ponieważ będąc w Stage 2, drugiej formie Pokemona, będzie zadawał więcej obrażeń, będzie miał więcej CP, no to po prostu tak jakbyśmy wzmacniali swoje Pokemony do walk późniejszych. A na Dynamaxach będą właśnie startery z regionu Galar, także warto będzie na nie polować. I to jest nasz Ivysaur. I zróbmy ostatnią ewolucję. Mam masę cukierków, ponieważ grałem od początku, 2016 rok, pierwszy raz, kiedy premiera Pokémon Go się pojawiła, grałem właśnie zaczynając tutaj w Belfaście, w Ostrowcu Świętokrzyskim. Także mam niezłe wspomnienia z tymi grami.
Tak wygląda nasz Venusaur i ma 1532 CP. Pięknie. Max Overgrowth na drugim levelu, więc jest ok. Dobra, odbierzmy sobie kolejne cząsteczki energii. I gdzie tu mamy kolejnego PowerPointa? Tam jest Wooloo, tu jest wiewiórka, za 8 minut raid. Powinienem zrobić jeszcze Trade Challenge, ale to zrobimy później. Odbierzmy sobie pieczątki, których nam się nazbierało. Super, profesor nam dziękuję. Bunnelby Questa, szybkie łapanie. I naszą nagrodą za cały tydzień to 2000 Dusta, 5 Ultra Boli i 3000 Expa i Pokémon. Super. Zaraz w ogóle będę musiał wsiąść w autobus, bo będę przemieszczał się właśnie z Belfastu do Dublina. Umówiłem się ze znajomym, także tam sobie będziemy kontynuować ten odcinek. Skoro już tu jesteśmy pod tym Skwovetem i zróbmy go. Mamy Dynamax naładowane, ależ on obłędnie wygląda w tej formie Dynamax. Nie mogę się doczekać, kiedy pojawią się w ogóle Gigantamaxy, bo to będzie w ogóle coś wspaniałego zobaczyć Charizarda w formie Gigantamax. Już go widzieliśmy wcześniej na kartach Pokémon, czy w grach Pokémon Sword and Shield. Dobra, Skwovet Candy, zostawimy kogoś, może Venusaura, może nam będzie jakieś bonusy przynosił. Także rzucamy, podkręcamy i Greata trafiamy. Dobra, wiewióra złapana, sprawdźmy sobie jej staty. Słabe. Poleci na transfer zaraz. Daily Incense odpalimy sobie już, jak będę w okolicach Dublina. Ale teraz, korzystając z okazji, że jestem nadal w Belfaście, tutaj przede mną znajduje się kościół prezbiteriański w Irlandii. Zobaczcie na ten budynek. To jest to. Zanim zakręcę tym gymem i odbiorę gifta, muszę zrobić miejsce i wysłać kilka prezentów. Dobra, słuchajcie, mamy taki prowizoryczny statyw. Odbierzmy sobie max cząsteczki, już mamy max zebrany. Dobra, to zakręćmy tym kościołem, który się tutaj znajduje i będzie pamiątkowy prezent z tego miejsca. Elegancko. Co jeszcze chcemy zrobić w Belfaście? Otworzyć boosterki. Dzisiaj otwieramy trzy boosterki, trzy paczuszki. Weźmy Cinderesa może. Także zaczniemy od niego. Jestem ciekaw, co to będzie, bo to jest mój pierwszy boosterek ze Stellar Crowna w ogóle otwierany. Także zobaczymy, co nam dadzą dropy. A jest to Ledyba, Scorbunny, Pokémon, Flittle, Veluza, Gulpin, Trainer, Lokix, Grimmsnarl i jeszcze Alcremie. Także spoko. W ogóle w tych boosterkach Stellar Crown mamy nowe energie, które wyglądają w ten sposób. Także bardzo ciekawe. Dobra, chodźmy dalej, ponieważ zaraz mi odjedzie autobus, a nie chciałbym się spóźnić do Dublina, a są konkretne godziny odjazdu, więc to trzeba uważać na to i pilnować się. Jestem przed Grand Opera House. Tutaj zawsze można zobaczyć masę taksówek retro. A tutaj jest hotel Europa. Tutaj znajduje się jeden z większych hoteli. Dobra, nie byłbym sobą, gdybym nie wszedł do Grexa po coś do przekąszenia. A są tu moje ulubione Ciasteczka, pączuszki takie. Także zaraz je zjemy. Hiya, can I get a sausage roll and yum yums, please? Thank you very much. Jeszcze parówkę dorwałem, ha. Ja, chyba mi się pomyliły stacje, nie wierzę w to. Skąd ja mam odjechać? Wchodzimy do środka. Hello. Is this Belfast Grand Central Station?
Transit. Oh, okay. So you have to go straight down.
A, no tak, tędy jest tamta stacja. Bo tu jest jedna stacja, a ta druga jest tam. No tak. Tak to jest, jak jest dużo stacji. I tutaj jest, tak? Tutaj są te autobusy do Dublina tanie. Można za 9 funtów, słuchajcie, zamówić sobie autobus, jeśli się zamówi odpowiednio wcześniej. Niepotrzebnie spanikowałem, mam jeszcze godzinę czasu. Dobra kiełbaska. Tak wygląda ten sausage roll. Widzę, że tutaj dziewczyny rozkręcają sobie niezłą imprezę. Ja nie wiem, czy bym chciał w czymś takim brać udział. A tu są w ogóle jedne z najstarszych barów w Belfaście. Jeden to jest Robinson, a drugi The Crown Bar. Okej, czyli tak wygląda nasz bar. I na nearby widzę pieski. Bardzo chcę tego Pokemona w wersji Shiny. On mi się tak mega podoba. Dobra, zrobiłem jeszcze mega ewolucję Alakazama. Zaczynamy naszego Zacianka. No tutaj automatyczne kontry to będą w sumie dobre. I już jakie nagrody dostaniemy za pokonanie tego Pokemona? Jest to 5 Golden Raspberry, 8 Hyper Potionków, 3 Rare Candy i 4 Revive, 3 Zacian Candy XL, 1000 Dusta, 10 000 Expa. Elegancko. Shiny check. Ach, zwykły. Ok, 2, 1, 4, 8. Od razu poleci Pineapple i podkręcamy. Próbujemy trafić w najmniejsze kółko i nie trafiliśmy. <laughs> Haha. Ale krytycznie złapaliśmy, także no wygraliśmy. Wilk syty, owca cała, max ataku, spoko, dostajesz gwiazdkę. To niech się nam zadania powoli same robią. Połączymy sobie Go Plusa. Tak wygląda bar z drugiej strony. Samo wejście do środka, również ozdobione witrażami i różnymi dekoracjami. A my w międzyczasie zróbmy jeszcze drugi shiny check na Zaciana i jest to również zwykły. 2170 tym razem. O nie, balon mi poleciał. O nie, jaki smutek. Balon na 18 odleciał. Co się dzieje? <laughs> O nie, i to właśnie przed chwilą. No to poświętowaliście, chłopaki. <laughs> Dobra, wracamy do Zaciana naszego. Jeszcze nie potrafię ustawić dobrze tej kamery, żeby mi jakoś sensowniej nagrywała. Zacian złapany, ale czy mamy złapane wszystkie jakieś nowe ewolucje do Pokédexu? Zaraz się przekonamy. Wpisując komendę Evolve New, pojawią nam się nowe Pokémony, których jeszcze nie zrobiliśmy A tak, na przykład Tyrka nie zrobiłem mega ewolucji, dobra. To wejdźmy sobie w recent, czyli w ostatnie. I nie mamy leczonka? Serio? No to musimy to zmienić, słuchajcie. Lechonk. Nawet udało mi się złapać wersję Shiny, posłuchajcie. Tak, taki dobry jest z Ivy. Chyba go z wymiany z Martą dostałem. Tak, wymienialiśmy się Pokemonami kiedyś, więc zróbmy sobie do Lucky Dexu nowego Pokemona Lechonka. Chociaż mogłem, kurczę, zacząć od Shiny. Fajny byłby nowy wpis Shiny świni do Pokédexu. No i mamy to elegancko. Oinkolong. Nowy wpisik. Pięknie. Nowy Lucky Dex. Czy robić tego Pokemona? Mam niby 187 cukierków i niby już mógłbym to zrobić, ale wstrzymam się, aż nie zdobędę Lucky wersji tego Pokemona, powiem wam. W ogóle muszę się wam pochwalić, bo Go Plusem dzisiaj złapałem Shiny. Nawet dwa, lol. Nie wiedziałem, bo Ponitę to złapałem, to pamiętałem. A teraz Darumaka mi się trafił? No coś nieprawdopodobnego, jeszcze jaki dobry IV. Ło! Od razu zrobimy ewolucję. Shiny Darumaka to będzie sztos. Nie mam Darmanitana, więc uzupełniamy nasze braki. W ogóle znalazłem fajny art pikselowo-mozaikowy, który tutaj się znajduje przede mną. Taki mały na ścianie akcent z bocianem. Widzicie to? Także widzicie bociana, jest za mną. Darmanitan 759 CP, elegancki. Naprawdę. Kiedy ja go złapałem? Nie wiem. Tu mi same Pokemony się łapały. Wszystkie, więc naprawdę nie sprawdzam na bieżąco to, co mi siada. Sprawdźmy setki natomiast, bo setki dropnęły mi również ostro ostatnio. Morelu podczas tego grzybowego eventu, który leciał. I jeszcze Kecleon z Lucky wymiany. I Sandygast, no to jeszcze tutaj takie starsze Pokemony, mniej istotne. O, dwa razy się centruje, elegancko. To mamy ładnie wycentrowany Belfast teraz, ale piękne ujęcie. Mam Poipola Lucky, ale żeby zrobić jego ewolucję, muszę wykonać najpierw challenge. Złapać 20 smoczych typów Pokemonów. Ty, nie wiedziałem o tym, więc musimy, słuchajcie, zmienić naszego buddy najpierw, żeby móc zrobić to zadanie. Nie wiedziałem. Także buddy nowe ustawione. Jest dużo fajnych ubrań, ale ja ostatnio budżetowo oszczędzam na wyjazd do Japonii, jak wiecie. Ale zobaczyć co nowego zawsze można. Jeśli szukacie kart Pokémon w UK, no to można znaleźć je w sklepie Game również. O, nawet plakat mają ze Stellar Crowna i z tego nowego dodatku. Już jeden boosterek odpakowaliśmy, jeszcze dwa nam dzisiaj zostały. No i co mamy tam dalej? Tam dalej mamy zegar Alberta, który znacie. Już prawie przy każdej okazji, jak jestem w Belfaście, pokazuję wam go. Jest on tam, dzisiaj nie będziemy tam szli. Tam dalej jest ryba, łosoś i Muzeum Titanica, więc nie ma sensu tam się powtarzać. To zobaczmy, czy moje zamówienie jest już gotowe.
Zdecydowanie nie polecam McDonalda w UK. Najgorszy <laughs> poziom obsługi ever, jaki w życiu miałem. Teraz zamówiłem McFlurry, kawę za punkty i frytki za punkty. I ktoś podobno wziął moje zamówienie, wydali moje zamówienie komuś innemu. Musiałem czekać 20 minut, aż mi dadzą moje frytki. Ale w końcu je mam i mojego loda, także nic nie dostałem w przeprosinach. I lody jeszcze nie dość, że w pośpiechu robione, to całe ufajdane. W tym tragedia. Powiem wam tak, w Polsce poziom obsługi jest 100 razy lepszy. Wow, nie wiedziałem, że tu jest taki odpicowany nowy dworzec autobusowy w Belfaście. Kurczę. Taki nowoczesny, dopiero co kończą budować. A ja muszę iść szybko na autobus X2 do Dublina, który jest na stanowisku trzecim. Wow, super to wygląda. W końcu coś się dzieje. Chyba będę ostatnim pasażerem wsiadającym, bo za 3 minuty odjazd, a ja muszę <laughs> już wsiadać, słuchajcie. No to lecimy do Dublina. Hey, to Dublin.
Hello.
Oh, sorry.
Yeah, Dublin Airport or Dublin City?
The airport.
Yeah, Dublin Airport.
Thank you. No, faktycznie dopiero co kończą budować tutaj cały ten dworzec. Elegancko. Także ten dworzec jest w miejscu, którego nie ma na mapie jeszcze nawet w grze. No to do zobaczenia w Dublinie. Okej, jestem już w Dublinie na lotnisku. O dziwo bilet do Dublina na lotnisko jest tańszy niż pociąg. Praktycznie drugie tyle, jeśli się zamówi odpowiednio wcześnie. Teraz muszę wejść, słuchajcie, bo nie mam internetu. A tu jest darmowe Wi-Fi w środku. Więc nigdzie nie lecimy, ale jeszcze kolega mi pisze, że się spóźni. Powiedziałem mu, że nie, nie będę na niego czekał, lecę do Ibizy. <laughs> Zobaczmy, jak wygląda sytuacja na lotnisku. Nawet mogę dodać się do gyma, no to zróbmy to przy okazji. Tu jest w ogóle taki mostek na górze. Na górę trzeba wejść, żeby przejść na stację autobusową. Prosto wylądowałeś, kup sobie kartę SIM za 35 euro albo za 40. Nie, dziękuję. Mam Wi-Fi. No tam wysiadłem dosłownie, gdzie te autobusy się ustawiają. <laughs> Słuchajcie, idziemy na lotnisku na parking, ale tu się nie da przejść. Jajko mi się kluje. Dobra, to wyklujmy to jajko. Jajko z Irlandii.
Cutiefly, okej. Charmander, ja chcę cię zrobić, bo chcę mieć shiny tego. Ej, sięgnie stąd. Nie, to dobra, to jest okej. Kolejna walka, Dynamax Charizard kontra Charmander. Od kiedy wzmocniłem swojego Charizarda i zboostowałem mu ataki, no to z łatwością idzie mi pokonywanie tych Dynamaxów. Tak samo zauważyłem, że ten Max Meter się szybciej napełnia również. Max płomienie. Znokautowały Czarka, epicko. Chciałbym Shiny zdobyć, to jest mój cel, chyba tak jak każdego. Każdy by chciał Shiny Dynamaxa. Dwa Raspberry, XL Candy i dorzucamy Squirtla, żeby tutaj zbierał bonusy. Za 2 dni w sumie tu będę. No i Czarek zwykły, 5, 4, 4 CP. Ok. I jest to dobry kandydat. Też zdążę zrobić. Ok. Ale dzisiaj lotniskowe podróżowanie. Prawie cała połowa, <laughs> chciałem powiedzieć. Jak może być cała połowa? Tak, Hiko, prawie cała połowa. Jeszcze raz grade podkręcamy. Ale Squirtle siedzi 530 i ma IV z max atakiem. Ok. Co jeszcze możemy tu zrobić na lotnisku? Drampa jest na rajdzie. Chyba nikt nie chce tej drampy ze mną zrobić, to ja klikam gotowość. Ciekawe, jak szybko zejdzie. Ona też jest w wersji Shiny, z tego co pamiętam. Wow, on prawie mnie tutaj zaorał. A Dracometeor? Nie wiem, czy lepiej, czy gorzej. Ale ładne niebieskie windy. Lubię takie kolory. Także drampa pokonana na lotnisku. Dobra, możemy chyba zjeżdżać. 30 sekund zostało. To elegancko się wyrobiliśmy. I wygrana. W nagrodę 5 Raspberry, 1 Charge CMK, 2 Revive, 2 Hyperpotki, 2 Rare Candy. Te Rare Candy to ja bardzo lubię. Zwykła czy Shiny? To jest zwykła, ale z Weather Boostem. Ależ to jest smok. Great rzucony. Zaliczony. Ej, nie mówcie, że ja nie miałem tego poksa w Pokedexie, lol. To nowy wpis dla mnie, okej. Może być. Też fajne IV i nie jest napisane, gdzie złapany, bo jest na lotnisku zrobiony.
Please ensure your baggage is with you at all times.
Będąc w Irlandii, <laughs> kupiłem zdrapki. Kupiłem dwie zdrapki za 5 euro i zobaczymy, czy coś w nich wygram. Jak wygram, to słuchajcie, kasa z nich idzie na Japonię. Takie srebrne, że tak powiem.
Zdrapałem pierwszą zdrapkę, nic nie wygrałem. Zdrapałem drugą zdrapkę, również nic. Nie.
Szybki update. Złapałem Shiny Darumakę Go Plusem. Także one są zboostowane dzisiaj jakoś. Ogólnie podczas tego eventu, bo to już jest moja druga Darumaka. Jednego już zrobiłem ewolucję. I Go Plus dalej działa.
A ja jestem w galerii, bo się rozpadało i nie mam po prostu nawet jak wyjść na zewnątrz pograć. Dlatego tutaj spróbuję połapać jeszcze trochę i zobaczę, co tam się trafi. Przestało padać, ale te chmury wyglądają niepokojąco. Także chyba sobie darujemy łażenie po dworze. Skoczyliśmy na jedzonko. Bardzo klimatyczna ta restauracja w takim amerykańskim stylu. Zamówiłem sobie zestaw z burgerem i do tego Coca-Cola. Ale zgłodniałem, ale cebulka, serowy burgerek i sałatka. I'm talking to the camera. Ale się rozpadało. Nici z grania dzisiaj. Da deszcz. Ale pogoda to dupy. Wow. Jeszcze tak, żeby padało, to nie widziałem. Oh my god. Jeszcze mnie czkawka złapała, matko jedyna. No to słuchajcie, <laughs> wrócimy się na lotnisko. No to dotarliśmy na lotnisko, ale nikogo tu nie ma. Ja muszę zobaczyć jeszcze, czy mam możliwość pojechania wcześniejszym autobusem, bo mam jeden zamówiony już na 16:50, jest godzina 14 teraz, więc albo mam 2 godziny, 2,5 godziny nagranie, albo uda mi się pojechać wcześniejszym autobusem, ale to muszę przejść na inny terminal. No to jedziemy. Klucie piąteczki, a z niej wypadł mi Sableye. Ok, to pakujemy nie piąteczkę, tylko dwunastkę zapakujemy. To sprawdźmy tego, bo to jest najczęściej spotykany shiny dzisiaj podczas tego eventu. Odpakujemy boostera, bo słuchajcie, jeszcze parę tych paczek zostało do odpakowania. Bo zapomniałem, że mam otworzyć te paczki, ale się rozpadało, wiecie zresztą, jak jest. Więc odpakujmy kolejną paczkę z dodatku Stellar Crown. Już teraz tutaj na lotnisku w Dublinie. Zobaczymy, co tutaj będzie. A jest Pansear, Carnivine, Pawmi, Rotom, Vikavolt, Veluza, Trener. To jest Noctowl na rewersie, Trener na rewersie i mamy EX-a, Melmetal EX, także spoko dropik. No i tę energię z tą nową Terastallize tak jakby teksturką. Spoko to wygląda. Wiem, bo wiecie, że zrobiłem głupią rzecz, bo spurifiowałem Shadow Dragonite'a. No tak, przyznaję, to było głupie power up, oczyszczać tego Shadow Pokemona, ale jeszcze wtedy nie było wiadomo, że Shadow są aż tak lepsze na PvP, więc to jest taki mój Śmieszny Pokémon. Wymaksowana setka Dragonite'a. Oczyszczona. No cóż, zdarza się. Dobra, odpalmy Pokémon Go Plusa, niech nam połapie trochę rzeczy i odpalmy Daily Incense'a. Jest szansa na ptaki zwiększona, więc zobaczymy, czy jakiś ptak nam dzisiaj dropnie. I chodźmy na linię tego. Nie na linię, tylko na terminal drugi. O ile w ogóle uda mi się tam dojść, nie tracąc zasięgu internetowego. Fajnie by było. Ktoś tu próbuje zbić tego gyma w ogóle. O, mogę się dodać? Czekajcie. Czy ktoś bije gyma i będzie, że nie mogę? No nie mogę się dodać. Pogoda kijowa na jakikolwiek spacer. Niestety. Ale wczoraj było ładnie, kurczę. Robimy cięcie i <laughs> widzimy się w Belfaście prawdopodobnie. Pójdę zapytać się kierowcy, czy mnie wpuści na ten autobus, który jest wcześniej. Bardzo miły kierowca, pozwoli mi wcześniej wsiąść 2 godziny, więc będę 2 godziny wcześniej w Belfaście. No to tak, dojechałem do Belfastu i się okazało, że mam autobus, ale nie z tego dworca. Nie, no ten traktor na tym przystanku autobusowym jest the best. Ale to przez to, że zamykają w ogóle tą stację jedną. Możemy wejść w tego Zacianka i zaproszę kilka osób. Napisałem do Marty, także chętnie mi pomoże. Ale te taksówki zabytkowe są prześliczne. Mają w sobie to coś. I chwilkę przyszedłem i Zacian zbity. Wow, żeby mi czapki nie powiało. Co my tu mamy? 6 revive'ów, Fast TM-ka, 4 hyperpotki, Zacian Candy, Stardust, Expik i sprawdzamy, czy Shiny. Nie, nie tym razem. 2, 1, 2, 8. I jeszcze raz Great albo i Excellent. Siedzi. I to jest chyba ostatni z tego, co widzę.
A i jeszcze pokażę Wam, co kupiłem, jak byłem w sklepie. Bento Box. Była przecena z 17 funtów na funta 99, więc taka śniadaniówka wpadła mi w oko. I w środku mamy łyżeczkę i pałeczkę. I jeszcze była przecena na naklejki z Dragon Balla. Wow, Gogeta, ale sztos. A w środku jest... Co tu jest? Guma? Tak, guma do żucia. Ostatni booster otwieramy w domu, słuchajcie. Padało, to teraz trzeba nadrobić. Pancham, Charjabug, Salandit, Yamask, Lumineon, Lacey, Rapidash, Lokix, Mewtwo oraz Ledian.